Ach, zwykły dzień w moim eleganckim domku. Co tu? Lucyfer! Co ty znowu zrobiłeś? Znowu wydajesz pieniądze na jakieś głupoty. Lucyfer? Co takiego wymyśliłeś tym razem? He? Co to są za pieniądze? Co to są za pieniądze, Lucyfer? Lucyfer, o co chodzi? Masz natychmiast się wytłumaczyć. Co mówisz? Chcesz prze... trochę pieniędzy na obstawianie na Fame M M A? Razem z Daisy? No dobra. <laughs> Podobno koty brzydzą się hazardem. Gówno prawda. Koty doskonale znają się na hazardzie. Lucyfer osobiście do mnie podszedł i mnie powiedział mi, że chce trochę pieniędzy w najnowszym Fame M M A. I tak oto tutaj mamy listę zawodników. Krzysiu, odsuń się troszeczkę, mam listę zawodników, którzy biorą w, y, udział w Fame M M A i dzisiaj koty podejmą decyzję, na kogo zagłosować na Fame M M A i ile obstawić. Przekonajmy się, ile zarobią koty. Przed nami dwóch pierwszych zawodników. Olek i Hasi. Kogo wybierze Lucyfer i kto zwycięży? Przekonajmy się. To jest Lucyfer. Lucyfer, jesteś gotowy podjąć decyzję? Sprawdźmy to. Idź. Idź, podejmij decyzję. Na kogo zagłosujesz? Zastanawia się. O! Czyli definitywnie. Kot, o, zastanawia się. Tak, to jest Hasi. Zdecydowanie. Dobra, czas zadecydować, ile Lucyfer obstawia na Hasiego?
Hasiego.
Dobra, sprawdźmy to. Przekonajmy się. Lucyfer, obstawiaj. Uuu, grubo.
Gruby kaliber.
pięćset złotych na Hasiego. Decyd- zdecydowanie. Kolejni zawodnicy Krycha i Kasti. O, zdecydowanie Kasti. Widać od razu. Wybór był oczywisty. Kolejna. Ile zagłosuje? Ile postawi? No, tak przypuszczałem. No, dobry wybór. <laughs> Ewelona czy Esmeralda? Ewelona, nic dziwnego. Też nie dziwię mu się.
Nie dziwię mu się.
Lucyfer, ile obstawiasz na Ewelonę? No. O! O! Zdecydowany Lucyfer. No cóż, Lucyfer jest pewny zwycięstwa. Wszystko postawił. Lucyfer nie zjada innych szynki z innych zawodników.
Wszystko, czyli ile?
Postawił wszystko. W przeliczeniu na kocie pieniądze to jest dwa tysiące złotych.
Ja jebiks.
Olejnik czy Malczyński?
Uuu.
Co?
Co?
Jesteś pewien?
Naprawdę? Lucyferze! Tylko on podjął decyzję. Ile? O, miał wątpliwości, miał wątpliwości ostatecznie pięćset złotych.
I dwieście złotych.
<laughs> I dwieście złotych. Po obstawianiu mi się zawsze jeść chce. Na hazard.
Teraz wyjątkowo postanowiłeś Micha jeszcze wylizać. Zostaw ziemniaczki, zjedz mięsko.
<laughs> Uwaga, ważny, ważny pojedynek.
Wierzę na przeczekanie.
Mini Mike czy Kruszwil? Kogo obstawia Lucyfer? Co? Jednak Kruszwil. No, nie byłbym tak tutaj, nie wiadomo, panie Lucyferze. Wyniki mogą być różne.
Jednak on wie.
On wie. Ile? No. Jednak ostrożnie, zapobiegawczo. Ten, ten, nic dziwnego, ten pojedynek jest bardzo niepewny. Dobra, czas podjąć decyzję. No. <laughs> Lucyfer, wracaj tu!
Remis. <laughs>
<laughs> Przemyślał, przemyślał sprawę. O, zastanawia się. Co? Nie? Je, je, jednak, jednak miał wątpliwości.
Tak, o, to było...
Było ciężko. Było ciężko, było ciężko, ale się zdecydował. Jednak, jednak rozsądek. No cóż, skoro tak. Nie?
Co?
Nie jest przekonany. Dobra, Lucyfer, dawaj, atakuj.
No bo na się tamtego jak głupek.
Dobra, teraz musisz zjeść coś. Jak się rzucił.
No.
Też pięćset złotych na kogo?
Puścić kota!
Adbuster. Ile zagłosuje? Znowu pięćset złotych.
Release the Lucifer!
Najman! Czyli taka jest decyzja Lucyfera. Niechaj tak będzie. Kurde! Na, na co kogo zagłosował?
Na Najmana.
Czyli wszystko na Najmana, zdecydowany. Ale oprócz Lucyfera decydować będzie też Daisy. Dwaj zawodnicy, Daisy i Lucyfer. Kto obstawi mądrzej i zgarnie większe pieniądze? I na kogo? No tak, Daisy generalnie jest w takim kaftanie, dlatego że niedawno była, była sterylizowana. I to jest dla jej bezpieczeństwa, ponieważ musimy chronić brzuszek, żeby go nie oblizała, bo ma tam ranę. Dlatego właśnie ma taki kaftan, ale kotek czuje się dobrze i nic mu nie jest. Cassie. Czyli jednak.
Tak jak braciszek.
Tak jak braciszek.
O, na tego, o, na tego to po twarzy mu depcze.
A dlatego to chyba... Dokładnie, depcze mu po twarzy.
O.
To się nazywa zniewaga.
Hejt.
Ile obstawia? Sprawdźmy to.
No, tysiąc złotych.
O!
Daisy, podejmij decyzję.
Kiciuś.
Szybka decyzja, krycha. Na kogo zagłosował Lucyfer?
Na Casti.
Na Casti, czyli mamy już pewną rodzaju różnicę.
Bunt.
Zobaczymy, ile jeszcze hajsu postawi. Ostra zawodniczka! Kolejny tysiąc z ręki Daisy.
Widać, że kobieta tysiącami po prostu.
Daisy podejmuje kolejną decyzję. Uuu, stawia niby na pewniaka. Inaczej niż Lucyfer. Patrz, znowu tysiąc! Kurde, jednogłośna decyzja.
Wypuścić kota.
Definitywnie Ewelona, tak jak Lucyfer. Ona wie, kto wygra w tej walce.
Tutaj. Tutaj się zna.
I, i, i jednak Ewelona trochę mniej. pięćset złotych raptem. Mini Mike, znowu jest duża różnica między Lucyferem a Mini...
Minima.
a...
Daisy.
a Daisy.
Wypuścić bestię. Dum, dum.
Znowu zachowawczo. pięćset złotych.
No, zachowawczo pięknie.
Daisy, wybieraj. Również definitywnie i samu.
A tutaj nawet bez zastanowienia się, nie to co Lucyfer.
Nie było. Nie było, ani, ani się nie zastanawiała, ile obstawi. Uuu, samymi pięćsetkami i tysiąclami, tysiącleciami leci.
Tysiąc lami.
Radbuster, czyli jednak.
W sumie też bym tak postawił.
Ja nadal pięćset złotych. Decyzja jest jedna.
Daisy jest stanowcza i spokojna. Mówią na nią kot opanowany.
Tak na nią mówią. No, pyta się o radę. Co by tu wybrać? Decyzja jest bardzo niepewna. I ostatecznie bonus B G C! Nietypowa decyzja Daisy. Czy to będzie błąd, jaki kot podejmie? Spokojnie, tysiąc złotych.
Lekką łapką.
Letką łapką. Koty podjęły już decyzję, jak widzicie, zagłosowały. Po wielkim zawodach Fame M M A sprawdzimy, który kot wygrał i który kot więcej zarobił. Przekonajmy się, czy koty podjęły słuszne decyzje.